Witam, w tym materiale wideo przedstawię funkcję sumuj jeżeli. Do czego służy ta funkcja, kiedy jej używamy? Mianowicie, jeżeli chcemy sumować dane, które znajdują się w, w naszym arkuszu kalkulacyjnym, natomiast chcemy, by ta suma dotyczyła danych spełniających pewne kryteria, wtedy posługujemy się właśnie funkcją suma jeżeli. Przypuśćmy, że dla naszych danych, które tutaj są przedstawione, czyli dla wynagrodzeń godzin, wynagrodzenia godzinnego dla różnych pracowników pracujących w różnych oddziałach w Polsce, chcemy policzyć sumę dla Wrocławia. W tym celu wybieramy komórkę, w której chcemy policzyć tą sumę i wpisujemy równa się suma kropka jeżeli. Dla tej funkcji musimy podać zakres. Zakres ten odnosi się do danych, do których będzie się odnosiło nasze kryterium. My tu chcemy policzyć sumę wyłącznie dla pracowników z Wrocławia, dlatego naszym, nasze kryterium będzie dotyczyło oddziału. A więc zaznaczamy wszystkie oddziały, teraz przecinek i wpisujemy kryterium, które musi, muszą spełniać dane, które chcemy zsumować. Tutaj chcemy policzyć sumę dla Wrocławia, więc wpisujemy, otwieramy cudzysłów, wpisujemy Wrocław. Zamykamy cudzysłów i teraz poduje, podajemy zakres danych, z których będzie ta suma obliczana, czyli wynagrodzenie, wynagrodzenie za godzinę. Zamykamy nawias, wciskamy Enter i tym sposobem uzyskujemy wynagrodzenie godzinne, sumę wynagrodzenia godzinnego dla wszystkich pracowników, którzy pracują we Wrocławiu. Jeżeli byśmy chcieli policzyć łączne wynagrodzenie pracowników na przykład z Wrocławia i z Krakowa, to wtedy generalnie posługujemy się tą samą funkcją. Wpisujemy suma jeżeli, ponownie zakres, naszym zakresem jest oddział, przecinek, najpierw Wrocław, przecinek, wynagrodzenie, zamykamy nawias i dodać suma wynagrodzenia godzinnego dla pracowników z Krakowa. A więc ponownie suma jeżeli, przecinek, kryterium nasze to Kraków, przecinek, zakres, który będzie sumowany, zamykamy nawias, Enter i tym sposobem obliczyliśmy łączne wynagrodzenie pracowników z Wrocławia i Krakowa. To tyle, jeśli chodzi o podstawowe zastosowanie funkcji suma jeżeli. Dziękuję za uwagę.